Partnerem mojego kanału jest sklep Militaria kropka p l. W tej chwili na stronie militaria kropka p l trwa noworoczna wyprzedaż. Znajdziecie tam rabaty do pięćdziesięciu procent. Link do strony militaria kropka p l z noworoczną wyprzedażą znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmu.
No i co, źle se usiadłem. Źle se usiadłem, bo mnie nie widać. Dzień dobry moi drodzy. Zapraszam Was na ostatni biwak w tym roku, to znaczy dla mnie to jest ostatni biwak w tym roku. Wy go już oglądacie w nowym roku. Jeden dzień został do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Portal bikepacking kropka com wymyślił taką inicjatywę, żeby żegnać mijający rok właśnie biwakiem, biwakiem w formie bikepackingowej. Uczynili z tego takie w sumie międzynarodowe wydarzenie i ludzie skupieni wokół portalu bikepacking kropka com, jeśli tylko mogą, to właśnie starają się wybrać na taki biwak w ostatnich dniach, e, każdego roku. No i ja wykorzystuję tę okazję, wykorzystuję tą okazję, żeby też wziąć udział w Good Night dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zasady tej akcji są dosyć proste. Chodzi o to, żeby wybrać się na prosty biwak, oczywiście z rowerem. To jest portal bikepackingowy, więc należy się wybrać na biwak z rowerem, ale ma być to akcja lokalna, prosta. No i taki jest mój plan na dzisiaj. Prosty biwak. Rozłożyłem tarpa w konfidu-, w konfiguracji Adirondack, więc mamy tarpa osłoniętego w zasadzie z trzech stron. Dzisiaj jest dosyć wietrzny dzień, więc ten tarp mnie trochę osłoni przed wiatrem. Rozpaliłem ognisko, które troszkę będzie się wydłużało w trakcie palenia. Ma-, mam ze sobą małą piłę, więc dzisiaj będę stosował takie tak techniki, które no, pozwalają oszczędzać energię. Nie będę tego drewna piłował bez potrzeby. Mogę długie kawałki wsadzać do ogniska i one się będą przepalały. No i jak się będą przepalały, to po prostu je będę dosuwał do siebie. No i tak, i taki jest plan na dzisiaj. Posiedzieć przy ogniu, trochę pomyśleć sobie o tym mijającym roku. Ale oprócz tych rozmyślań przy ognisku będzie też mały taki, mały, malutki eksperyment sprzętowy. Dzisiaj w nocy temperatura ma spaść do minus czterech. Ja zabrałem ze sobą śpiwór z komfortem do zera i zabrałem ubrania puchowe, żeby się docieplić w tym śpiworze. Także to wszystko Wam pokażę, jak już się będę szykował do spania.
Podwieczorek się robi. Pierwsza runda już skonsumowana. Zaraz będzie runda druga. Tak. Księżyc dzisiaj świeci jak oszalały. W zasadzie bez latarki mogę tutaj chodzić wokół obozu. Temperatura szybko spadła. Dzisiaj, dzisiaj będzie kluczowa ochrona przed wiatrem. Widać mnie w ogóle. Jestem w telewizji. Czy mnie nie widać? Eee, dzisiaj będzie kluczowa ochrona przed wiatrem, bo mocno powiewa. Prognoza mówi, że odczuwalna temperatura przy ekspozycji na wiatr to minus dwanaście. Eee, tak, więc ja się starałem ułożyć tarpa tak, żeby, żeby to schronienie było równolegle do kierunku wiatru, żeby ten wiatr mi wywiewał ten dym ze schronienia. No jako tako to działa, ale oczywiście ten wiatr trochę, trochę kręci. A tak, no ale tak, żeby na noc się zabezpieczyć przed tym wiatrem, tak już całkowicie, to oprócz tego, że mam tarpa, mam ze sobą też biwi.
No to bezchmurne niebo. Bezchmurne niebo jest już tylko wspomnieniem. Mocno się rozpadało. I kręci ten wiatr, także śnieg mi wpada trochę pod tarpa. Przesunąłem całe ognisko trochę bliżej. Ale zrobiła się taka zadymka. No, srogo się rozpadało. Srogo się rozpadało i cały czas wiatr rzuca ten śnieg na lewo i prawo. Musiałem daszek dołożyć do mojego schronienia. No ten układ ma tą zaletę, że właśnie można sobie ten daszek w pierwszej fazie zostawić tak jakby schowany, a jak przyjdzie potrzeba, to można go szybko sobie rozłożyć z przodu, no bo to już dosyć mocno zawiewało do środka śniegiem. Teraz daszek jest rozłożony częściowo nad ogniskiem, no więc do środka na mnie już nie pada. To jest najważniejsze. Ale tak, no sporo śniegu się zbiera na tarpie. Ciepło ogniska szybko ten śnieg wytapia, więc robią się takie baseniki. Tak, śnieżyca tak szybko jak się pojawiła, tak szybko ustąpiła. Znowu pojawił się księżyc. Znowu można się poruszać wokół obozu bez latarki. No, fajny klimat dzisiaj jest w lesie. Godny zakończenia roku. Tak, ja się przez chwilę jeszcze podsuszę, no i, no i zacznę przygotowywać legowisko.
Usunę troszkę tego śniegu spod tarpa. Nie będę jakoś przesadnie tutaj z tym śniegiem walczył, bo jest mocno wymieszany ze ściółką, więc zobaczymy, ile się tego śniegu uda usunąć. No i będę szykował legowisko. Już jest minus cztery. Zaktualizowana prognoza pokazuje, że może minus pięć będzie. Wszędzie tu pełno popiołu. Taki urok palenia takim drewnem. No dobra, tu mam przygotowany cały zestaw do spania. W biwi mam już wsadzony materac i mam wsadzony śpiwór. I teraz ja zdejmę to, co mam na sobie i założę puchowe spodnie, puchową kurtkę, puchowe butki. No i myślę, że to powinno rozciągnąć komfort tego śpiwora. Tak jak wspominałem, śpiwór jest do zera, w tej chwili jest minus cztery, ale myślę, że w połączeniu z biwi i z tą warstwą puchową będzie ok. No dobra, ja jestem gotowy na sylwestrową dyskotekę, ale sylwester to jeszcze nie dzisiaj. Wszystkie ciuchy, które z siebie zdjąłem, pakuję do biwi, tak żeby były w troszkę cieplejszym otoczeniu, żeby łatwiej je było rano ubrać. Buty również, e, buty również wsadziłem do biwi, nie do śpiwora, ale do biwi baga. E, zanim je wsadziłem do biwi baga, wsadziłem je do reklamówki, tak żeby jakiś tam topiący się śnieg nie zamoczył mi e, wnętrza biwi. Oczywiście na tyle, na ile się dało. Buty przed włożeniem do reklamówki wytrzepałem, ale Wiadomo, że zawsze tam jakaś wilgoć może zostać. No i dobra. I to tyle na teraz. Pakuję się do śpiwora, zobaczymy się rano. A, a rano będzie jeszcze jeden, jeszcze jeden mini teścik, bo zabrałem ze sobą e, palnik na alkohol. Ten zestaw, którego używam od pewnego czasu, Featherlight siedemset. Celowo zostawiam go poza biwi razem z paliwem, tak żeby wszystko było wychłodzone do temperatury otoczenia. Więc i wodę też zostawiam celowo poza, poza śpiworem. Normalnie w tych warunkach sensownym rozwiązaniem byłoby schowanie wody do śpiwora. Ja mam litr wody w czajniku, litr wody w butelce plastikowej. Jeśli ta w butelce plastikowej zamarznie, nie będzie się dało jej przelać, no to mam też wodę zostawioną w czajniku metalowym, który będzie można bardzo łatwo rozgrzać na, na płomieniu czy na ogniu, tak żeby wodę roztopić. Ale chcę sobie sprawdzić, jak sprawnie pójdzie właśnie rano zagotowanie wody, która będzie miała temperaturę około zera stopni na tej kuchence alkoholowej z zimnym paliwem. Zobaczymy, jak sprawnie pójdzie rozpalenie, jak sprawnie pójdzie gotowanie przy tych pewnie minus czterech, minus pięciu stopniach. No dobra, do zobaczenia rano. O, dzień dobry, dzień dobry. Tak, dodatkowe ciuchy świetnie się sprawdziły. Nawet za dobrze się sprawdziły. Bo przez długi czas było mi zdecydowanie za ciepło w śpiworze. Dopiero gdzieś tak nad ranem przestało być gorąco. Więc w sumie było to nawet o tyle niekorzystne, że był taki moment w nocy, kiedy musiałem wietrzyć śpiwór, żeby wypuścić z niego trochę ciepłego powietrza. Tak, a nad ranem dopiero gdzieś tam w końcu pozaciągałem wszystkie ściągacze na maksa. Było bardzo, bardzo ciepło. Dobra, zobaczymy, ile tutaj wody zostało. Woda się lekko utwardziła w butelce. Ciągam kuchenkę i zobaczymy, czy się uda rozpalić bez żadnego wstępnego rozgrzewania. Normalnie, no to wiadomo, że paliwo bym trzymał w śpiworze, żeby ten, żeby ten alkohol nie był taki zimny.
Ale dzisiaj tak trochę za, dla zabawy spróbujemy to rozpalić bez żadnego wstępnego rozgrzewania. Po prostu wleję paliwo do palnika i zobaczymy, czy się uda to rozruszać szybko zapałką. Zobaczymy, ile, ile wody przetrwało w płynnym stanie. Niewiele. Przynajmniej nie w tej butelce. Dzisiaj będzie kawa mrożona. Woda zamarza od góry, więc jak mamy pełną butelkę, to na noc lepiej ją zostawić do góry nogami. Dobra, tutaj spokojnie udało się kubek napełnić. Ok, no to tak, woda jest przygotowana. Temperaturę ma zbliżoną do zera. Eee, tu mam paliwko do kuchenki. Ono ma taką samą temperaturę, było na zewnątrz. No i bez procedury wstępnego rozgrzewania paliwa czy kuchenki, to znaczy no normalnie trzymałbym to w śpiworze po prostu, nie? A teraz spróbujemy zrobić tak, żeby się to zapaliło od razu. Więc ja po pierwsze wypełnię palnik, a po drugie rozleję troszkę paliwa dookoła, kilka kropel, żeby to się podpaliło i no i mam nadzieję rozgrzało po prostu całość sprawnie. Palnik jest troszeczkę przepełniony. Trochę na tą folijkę aluminiową rozleję. I trzymamy kciuki, żeby się zapaliło. No, dosyć sprawnie się zapaliło. Kubeczek o pojemności zero przecinek siedem i puszczamy stoper.
No dobra, mamy wrzenie. Mamy wrzenie i spójrzmy, ile nam to zajęło. zero przecinek siedem ma ten garnuszek. czternaście minut, dziesięć sekund jest w tej chwili. czternaście minut. Myślę, że można uznać, że zajęło zagotowanie w tych warunkach. I to jest życie. To jest życie. Tak, moi drodzy, ja sobie wypiję kawę w cieple ogniska. I to będzie tyle na dzisiaj.
Zawinę obóz, zamaskuję miejsce po ogniu. Resztę zamaskują nadchodzące dzisiaj również opady śniegu. Jeśli oglądanie tych materiałów sprawia Wam przyjemność, albo ma dla Was wartość edukacyjną, albo jakąkolwiek inną wartość, to rozważcie wspieranie kanału w serwisie Patronite. To się bardzo, bardzo mocno przyczynia do, do rozwoju tego kanału. Jeśli mielibyście ochotę takiego wsparcia udzielić, to link do Patronite znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmu. Ja Wam dziękuję za kolejny wspólny biwak. No i do zobaczenia następnym razem.